Cześć, zapraszam Was dzisiaj do zrobienia chlebka rwanego, który świetnie pasuje do grilla. Jest to chlebek ziołowy, tutaj mam też zioła przygotowane. W takim razie zapraszam, zobaczycie, o co chodzi. Potrzebujemy dwie czubate szklanki mąki. Takie naprawdę czubate. O. Dobra. I około pół łyżeczki soli dajemy do mąki i 1/4 kostki masła. Ja mam to już podziabane trochę masło, więc dobra. A w drugiej szklance wyrabiamy około 30 gramów drożdży. Do tego tak troszkę więcej niż pół szklanki mleka i łyżeczka cukru. I to wszystko rozpuszczamy. I już rozpuszczane wlewamy do mąki z masełkiem. Masło można też rozpuścić, jeśli ktoś chce. No i wyrabiamy. Masło musi być albo miękkie, moje jest takie już prawie półrozpuszczone, albo rozpuszczone, jak wolicie. To ciasto tak trochę wyrabiamy, żeby je ładnie napowietrzyć. Ile tam damy radę. I zostawiamy do wyrośnięcia. No gdzieś nawet około godziny. W ciepłym miejscu. Ciasto rośnie, a do ciasta robimy, do chlebka robimy masło ziołowo-czosnkowe. Potrzebujemy no ze 3 ząbki co najmniej czosnku, a jak słaby to i 4. No najlepiej nie kupować czosnku chińskiego.
Tutaj mam różne zioła. Mam tymianek, szałwię, kocankę włoską. Można sobie tutaj pokroić też zielone zioła. I też mam zioła prowansalskie. Takie, o, te bardzo mocno ładnie pachną. Też można dać gotowe zioła prowansalskie, co tam kto lubi. O. Tak tych ziół, żeby sporo było. Troszeczkę soli jeszcze. Takie ćwierć łyżeczki może. I tak 1/3 kulki bazylii mniej więcej. Ale to też nie jest konieczne. Można dać jakiegoś innego sera, co tam kto lubi. I to wszystko po prostu razem porządnie mieszamy. Będziemy to potrzebować. Jak nam urośnie ciasto do chleba. Dobra. Na razie odstawiamy. Ciasto na chlebek rwany już nam urosło tutaj. I teraz leciutko podsypujemy mąką i wałkujemy. Potrzebujemy mniej więcej, ja sobie tak po prostu robię, potrzebujemy mniej więcej takie kawałki wielkości blaszki. To, co odkrawamy, to z powrotem rozwałkujemy. O. I smarujemy tym masełkiem czosnkowym, które było wcześniej przyrządzone. Składamy tak o, w taką, nie wiem jak to nazwać.
Tak wygląda upieczony chlebek rwany, ale następnym razem będę go piekła w mniejszej blaszce. Nie wiem, co się stało, bo już piekłam go któryś raz. Ten wyszedł troszeczkę taki niższy, dlatego może musi być krótsza brytwanka, ta blaszka. Napiszę Wam dokładnie, jaki wymiar blaszki. A wygląda tak i jego się właśnie nie kroi, tylko o, po prostu odrywa. Tak o. Dlatego chlebek rwany. I zajada do grilla. Proszę bardzo.